A teraz przechodzimy do dalszych. Dobrze. Dobrze. Wizja, witam Ania, witam Pani
Jazda.
Opłata za minutę połączenia wynosi 4 zł
Aniu, witam.
O kurwa.
92 grosze brutto. Witamy na Wróżby Online.
Wie Pani, no z kim to ja Pani nie odpowiem, na Boga, no z kimś fajnym.
Za chwilę zostaniesz połączony z ekspertem, którego wybrałeś.
Zobaczymy, co tam <laughs> będą karty chciały pokazać. Kiedy? Oczywiście tak. A, przepraszam, jest telefon, więc na telefon, bo on później ucieknie, muszę odpowiedzieć. Pani Aniu, za sekundę, proszę o chwilę cierpliwości.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Timur się kłania, witam, czy mogę pomóc?
Jak mija dzień?
No jakoś mi ja dziękuję.
No ja trochę jestem tutaj wesolutki dzisiaj, wie pan, trochę się przypaliło fajnego krzaku zielonego.
No.
Mam pytanie co do tego roku 2000.
Co do krzaku.
Słucham?
<laughs> Co do krzaku pan ma pytanie, czy nie?
Nie, nie, nie aż tak grubo nie będziemy lecieć. 2017 się zaczął. Chciałem zapytać, jak to będzie ze zdrowiem w tym roku i jak będzie z dupami, bo wie pan, życie się nie układa, nie ma żadnej kobiety w życiu i chciałem się dowiedzieć.
Nie wierzę panu, nie wierzę panu za zbyt, zbyt młody głos, zbyt pewny siebie. Absolutnie nie wierzę, zobaczymy, co karty pokażą. Zdrowie?
Mhm.
Dobra. Ja wykładam karty, pan mówi 3 razy stop i się przyglądamy panu zdrowiu.
Zdrowie.
Wykładam.
Stop mówić.
Tak, 3 razy, wykładam.
Stop.
Wykładam.
Stop.
Wykładam.
Stop.
Kaszelek, przeziębionko, nic więcej.
Mm. Mhm.
Bardzo dobre zdrowie. Pan jest młodym człowiekiem. Ile pan ma lat?
23.
Ze zdrowiem nic nie mogę złego powiedzieć, miły panie. Absolutnie. No to się zajmijmy teraz, ponieważ zdrowie pan ma, to zajmijmy się kobitkami, tak?
Tak, kobitki, a potem pieniądze na koniec i to wszystko.
A w jakiej branży pan pracuje?
No tak jak pan na żywo się pokazuje.
Mhm. No to ja chyba pana kojarzę. Dobra, wykładamy. Kłamczuk pan jest. Dobra, wykładam. Pan 3 razy stop mówi.
Tak.
Wykładam.
Stop.
Wykładam.
Stop.
Wykładam.
Stop.
Proszę się nie obrażać za kłamczucha.
Dobrze.
Proszę pana. Ja mówiłem, że pan jest kłamczuszek. Pan nie ma problemu żadnych z kobietami.
No nie mam, a co?
I więcej. I więcej, proszę pana. I tu jeszcze ja tylko mam nadzieję, że koło pana dziewczyna nie siedzi. Bo karty wskazują, że tu, proszę pana, będzie tych pań w tym roku się koło pana kręciło więcej.
Kurde, no.
No.
To ładnie się dzieje.
No ładnie, nie, na bogato będzie, to nie, to wie pan, to ja mówię, no mam nadzieję, że dziewczyna nie słucha, bo będzie się działo, miły panie. Dobre karty, naprawdę dobre, jeszcze tylko mówię, jeszcze w dodatku zakładają tutaj, że tych pań będzie no, więcej niż jedna, czyli minimum dwie albo i więcej. A gdzie się pan na wakacje wybiera? Bo coś mi to też wskazuje, że chyba to będzie.
Hiszpania.
A nie dalej? Nie było planów na dalej?
Nie, Hiszpania.
Mhm. To jest rydwan, jest wyjazd, jest ładny wyjazd, karta zwycięska. Dobre karty, miły panie, dobre.
Mhm.
No to co teraz jeszcze? Pieniądze?
Finanse. Finansjera teraz.
No tak. Bez pieniążków to nawet Kołobrzegu nie będzie, nie mówiąc o Hiszpanii. Chociaż chyba teraz to Kołobrzeg jest droższy od Hiszpanii. Dobra, 3 razy stop, wykładam.
Stop.
Wykładam.
Stop.
Wykładam.
Stop.
Pierwszy raz stop.
Stop.
Dobry rok dla pana. Cesarz, moc, rydwan. Znowu rydwan na końcu, karta zwycięska, moc. Proszę pana, będzie pan sobie wyśmienicie dawał radę. Dobrze, tendencja ta jest, proszę pana, poprawiająca się, wzrostowa i to tak na bogato będzie też. To nie tylko na Hiszpanię będzie pana stać, od razu panu mówię.
To ładne dymy będą, kurczę.
Jak tak dobrze pójdzie, to nie będzie pan miał czasu, żeby do mnie dzwonić.
Tak? Damy radę, panie Timurze, damy radę.
Dobre karty dla pana, dobre.
Dobra, to dziękuję panu i życzę miłego tutaj programu prowadzenia.
Dziękuję, pozdrawiam. Na razie, cześć.
Cześć.